Witam, witam i o zdrowie pytam. Dzisiaj nietypowo w plenerze gościmy Rysia z Katowic, który dzisiaj przedstawi ciekawy temat. Z nim razem będziemy uczestniczyć dzisiaj w rozmowach na temat.
Kilkanaście wypowiedzi Chrystusa, które same w sobie są sprzeczne.
O, taki temat dzisiaj będzie. A że dzisiaj gościmy zacnego człowieka, jakim jest Rysiu, to i ja, Dawid z Jastrzębia, jestem z tego bardzo zadowolony. Mamy tu trochę szumy, bo no niedaleko jest droga, nic z tym nie zrobimy, ale postanowiliśmy spróbować nowego doświadczenia. Improwizujemy dzisiaj, mamy przygotowane to od strony Rysia tematycznie, a z mojej strony całkowita improwizacja. Właśnie jesteśmy na działce i widać tutaj, o, pszczółki się kręcą koło tych kwiatuszków, które wyrosły na tle altany murowanej. Mamy flagę, bo to majówka, także o, zawinęła się troszkę. Trzeba ją poprawić. O, niech powiewa polskość. Jest pięknie. No, przy okazji robiliśmy w drzewie z Rysiem do wędzenia, do palenia, ogniska i tak dalej. Pojedliśmy sobie z ogniska kiełbaskę, a teraz działamy w temacie. No i zapraszam wszystkich do subskrypcji, lajkowania, jak się podoba, i do komentowania.
Tak, no jak wiadomo, chrześcijanie cenią Jezusa z Nazaretu, uważają go za Syna Bożego, za Zbawiciela, a niektórzy z nich nawet za drugą osobę boską w Trójcy. Chrześcijanie uważają, że wypowiedzi Jezusa są bardzo dobre, a nawet uważają je za święte. Ja podam przykłady wypowiedzi kilku Chrystusów, które sobie zaprzeczają. Powiedziałem kilku Chrystusów, gdyż w tak zwanym Nowym Testamencie jest mowa o kilku Chrystusach. I już zaczynam. Łukasza, 18 rozdział. Jak do Jezusa przyszedł bogaty młodzieniec. Przeczytam, 18 rozdział, od 18 do 20. Zapytał go pewien dostojnik: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne?
A Jezus mu odpowiedział: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Znasz przykazania. Nie cudzołóż, nie zabijaj, nie kradnij, nie dawaj fałszywego świadectwa, czcij ojca i swoją matkę. I tutaj skupię się na końcówce. Czcij swego ojca i swoją matkę. Teraz co powiedział ten sam Chrystus? Też w Łukasza. Tylko 14 rozdział, wersety 25, 26. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści, o, powtórzę, nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, a nawet swego życia, nie może być moim uczniem. Czyli tak, ten sam Chrystus wcześniej mówił do tego bogatego młodzieńca: czcij swego ojca i swoją matkę. A tu zachęca do tego, żeby swego ojca i matkę mieć w nienawiści. Wyraźna sprzeczność. Teraz o pieniądzach, o skarbie. Mateusza, 6 rozdział. Już szukam. Od 19 do 21. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną, ale gromadźcie sobie skarby w niebie. O, wyraźnie tutaj Jezus Celnik podkreśla. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje się nie włamują i nie kradną, gdzie bowiem jest wasz skarb, tam będzie i wasze serce. Czyli tu Jezus mówi gromadzić sobie skarby w niebie. A teraz kontrowersyjna wypowiedź z Łukasza, 16 rozdział, werset 19. Łukasza, no tak zwanego Łukasza, 16 rozdział, przepraszam, 9 werset. I ja wam mówię, zyskujcie sobie przyjaciół mamoną niesprawiedliwości, aby gdy ustaniecie, przyjęto was do wiecznych przybytków. Czyli tak, wcześniej Jezus Celnik mówi, żeby gromadzić skarby w niebie, czyli no, żyć jak prawie asceta. A tutaj zachęca, żeby pozyskiwać przyjaciół za pomocą mamony niesprawiedliwości. Jak te wypowiedzi nawzajem sobie zaprzeczają. Teraz o wiedzy Jezusa z Nazaretu. Mateusza 11:27. Już szukam.
Wszystko zostało mi dane od mego Ojca. Nikt nie zna Syna, tylko Ojciec. Ani nikt nie zna Ojca, tylko Syn. I temu, komu Syn zechce objawić. Czyli z wypowiedzi tego Chrystusa no, wynika, że najlepiej Syna zna Ojciec, a najlepiej Ojca Niebiańskiego Syn Boży. Tak to wynika. Ale zobaczmy dalej. Mateusza, też Mateusza, 24 rozdział, 36 werset. Lecz o tym dniu, chodzi o koniec świata, i godzinie nikt nie wie, nawet aniołowie niebiescy, tylko sam mój Ojciec. Czyli tak, wcześniej Jezus powiedział, że bardzo dobrze zna Ojca. No ma taką samą wiedzę jak Ojciec. A jak chodziło o koniec świata, no to ten Jezus nie wiedział, kiedy będzie koniec świata. No to coś tu nie gra. Czyli mamy kolejną sprzeczność, kontrowersyjne wypowiedzi nawet tego samego Jezusa. A teraz kto jest, a kto nie jest dobry? Wrócę do Łukasza, 18 rozdział, wersety 18-19. Łukasza, 18 rozdział, 18-19. Zapytał go pewien dostojnik: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? A Jezus mu odpowiedział: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko jeden Bóg. Czyli tutaj ten Jezus mówi, że nawet On nie jest dobry. Kto jest dobry według Niego? Tylko Bóg. A teraz co mówi Jezus celnik? Mateusza, 12 rozdział, werset 35. Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca serca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. Czyli tak, wcześniej inny Jezus Chrystus mówi, że dobry jest tylko Bóg. A tu mówi, że dobrym może być nawet człowiek. No bo co powiedział? Dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca. No właśnie. Czyli zaprzecza sobie nawzajem. Bo mówi, dobry jest Bóg, ale tu, znaczy tylko Bóg, ale tutaj mówi, że człowiek może też być dobry. No i jak tu polegać na wypowiedziach tego czy innego Chrystusa? Nie można polegać. Teraz o szanowaniu matki, brak szacunku. Mateusza, 19 rozdział, 19 werset. Już szukam. To są te same słowa co Łukasza, które wcześniej zacytowałem. Czcij swego ojca i matkę oraz będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. A teraz przejdę do tak zwanej Ewangelii Jana, drugi rozdział, od 1 do 4. Tam było wesele w Kanie Galilejskiej.
I już ten fragment przeczytam. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A gdy zabrakło wina, matka Jezusa powiedziała do niego: nie mają wina. Jezus jej odpowiedział: co ja mam z tobą, kobieto albo niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Czyli tak, jeden Jezus mówi, żeby szanować matkę, a tutaj jakiś inny Jezus Chrystus nie okazuje szacunku kobiecie, która jest jego matką. No i co o tym myśleć? No, <laughs> można ręce załamać. Ale widać sprzeczności. Kolejna sprzeczność. O mieczu. Używać go czy nie używać? Taki znany fragment, no właściwie wersety z Mateusza, 26 rozdział, 51, 52. A oto jeden z tych, którzy byli z Jezusem, prawdopodobnie Piotr, wyciągnął rękę i dobył miecz, a uderzywszy sługę najwyższego kapłana, odciął mu ucho. Wtedy Jezus powiedział do niego: schowaj miecz na swoje miejsce. Tutaj Jezus celnik zabronił używania miecza. Zabronił, tak. No a teraz dla porównania Łukasza, 22 rozdział, od 35 do 38. No ja tego Chrystusa nazywam hersztem bandy. I powiedział do nich: gdy was posyłałem bez sakiewki, bez torby, bez obuwia, czy brakowało wam czegoś? A oni odpowiedzieli: niczego. Wtedy im powiedział: teraz jednak kto ma sakiewkę, niech ją weźmie, podobnie torbę. A kto nie ma miecza, niech sprzeda swoją szatę i kupi go. Niech kupi miecz. Mówię wam bowiem, że jeszcze musi się wypełnić na mnie to, co jest napisane. Zaliczono go w poczet złoczyńców. Oj, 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 Jezusa prawego zaliczono w poczet złoczyńców. <laughs> Śmiechu warte. Spełnia się bowiem to, co mnie dotyczy. No tak, do złoczyńców go zaliczyli.
Bo jak kierował grupą przestępczą, no to jak było inaczej o nim powiedzieć?
No właśnie. <laughs> I tu jeszcze dokończę. Oni zaś powiedzieli: Panie, oto tu dwa miecze. On im odpowiedział: wystarczy. Nie powiedział: wyrzućcie. Te miecze były potrzebne. Więc po co te dwa miecze Jezusowi oraz jego uczniom? No do walki, no bo ten Jezus to był herszt gangu. Choć w Ewangelii Łukasza o tym nie pisze wprost, ale można się tego domyślić. No przecież wśród uczniów Jezusa był Szymon Gorliwy, czyli Zelota. A zeloci to byli wojownicy. Proste, logiczne. Chrzest uczniów w czyje imię? Mateusza, 28 rozdział, choć on jest chyba dopisany, znaczy no nie chyba, tylko na pewno dopisany. 28 rozdział, Werset 19. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czyli w imię trzech osób miał się odbywać chrzest. A jak pisze w tak zwanych dziejach apostolskich, jak kogoś chrzczono, to na ogół w imię Chrystusa, czy w imię Jezusa. Nie w imię trzech osób. Nie, nie, nie ma czegoś takiego, że były chrzty w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Imię Jezusa. No a tu Jezus mówi, żeby chrzcić w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Mamy kolejną nieścisłość, sprzeczność. Kolejna myśl. Niewielu czy wielu zbawionych. Mateusza, 7 rozdział, wersety 13-14. Chodźcie przez ciasną bramę. Szeroka bowiem jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Ciasna bowiem jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało albo niewielu jest takich, którzy ją znajdują. Niewielu. Natomiast w Mateusza 20:28 te słowa są powtórzone w Marka 10:45. Są inne słowa. Tak jak Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Czyli tak, w tej samej Ewangelii najpierw Jezus mówi, że niewielu będzie wybawionych, a potem mówi, oddał okup za wielu. No i jak tu polegać na takich sprzecznych słowach, wypowiedziach?
Dla niektórych jest wielu, to jest niewielu.
No tak. <laughs> Jeszcze raz nawiążę do skarbów i do pomnażania pieniędzy. Ale teraz z Łukasza przeczytam. Łukasza, 12 rozdział, 33-34. Nie bój się, mała trzódko, gdyż upodobało się waszemu ojcu dać wam królestwo. I teraz sprzedawajcie, co posiadacie. Dawajcie jałmużnę. Sprzedawajcie. Przygotujcie sobie sakiewki, które nie starzeją się. Skarb w niebie, którego nie ubywa, gdzie złodziej nie ma dostępu, ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest wasz skarb, tam będzie wasze serce. Czyli tutaj Jezus zachęca, żeby nie polegać na pieniądzach, z daleka od tych pieniędzy. Jedynie mają wam służyć. No ale, i to jeszcze w ograniczonym stopniu. Ale już na przykład, gdy weźmiemy pod uwagę Mateusza 25 rozdział od 14 do 31, słudzy Jezusa celnika mieli pomnażać talenty. A jeden talent, jak dobrze pamiętam, to 6000 denarów, czyli 6000 dniówek roboczych. I to takich trwających 12 godzin.
No, albo Łukasza, 19 rozdział od 11 do 27. Słudzy tego Chrystusa mieli pomnażać miny, a to też bardzo wartościowe pieniądze. Czyli tak, jedna wypowiedź zachęca do tego, żeby ograniczyć pieniądze do minimum, ale tutaj dwie przypowieści, z dwóch przypowieści wynika, że gromadzić, tak, dużo pieniędzy gromadzić, talentów i min.
Z jednej strony bogobojni, niby tacy święci, a z drugiej strony bankierzy.
No dokładnie. No bo tego Jezusa też można nazwać bankierem. Miłowanie i żywienie nienawiści. Mateusza, 22 rozdział, werset 39. Drugie, no to chodzi o przykazanie. Jest do niego podobne. Będziesz miłował swego bliźniego jak samego siebie. Miłował swego bliźniego. No fajnie, dobrze powiedział. I teraz wrócę do Łukasza. Ja już zacytowałem, ale jeszcze raz. Łukasza, 14 rozdział, werset 26. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca, matki, żony, dzieci, braci i sióstr i tak dalej. Czyli tak. W Mateusza jest powiedziane, że masz miłować swego bliźniego, a w Łukasza inny Chrystus jakby to bojkotuje i mówi tak, że jak ktoś chce być moim uczniem, musi mieć w nienawiści swoich krewnych. No a krewni to też bliźni.
Czyli miłuj bliźniego, aż skóra zejdzie z niego.
Tak, dokładnie. <laughs> Albo koszula spadnie z niego.
Ale miłość.
No, okropne to jest.
Ale mało kto to dostrzega, jak w to wierzy. Dopiero jak na osobną półkę odłożymy wiarę i zaczniemy to sobie analizować, na czynniki pierwsze rozkładać albo zastanawiać się nad tym, czyli kwestionować, to wtedy wychodzą takie smaczki, nie? Miłuj bliźniego, jak aż skóra zejdzie z niego.
No dokładnie.
No.
Ale teraz jest coś, co nie tak dawno zauważyłem w tym roku. Czy Jezus miał symboliczne owce, czy trzodę symbolicznych świń? Zacznę od tak zwanej Ewangelii Jana, 10 rozdział, od 10 do 12. Złodziej przychodzi tylko po to, żeby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem, aby miały życie i by miały je w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz oddaje życie swoje za owce. O, za owce. Lecz najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk porywa i rozprasza owce. Czyli ten Chrystus był pasterzem owiec. No dobra, ktoś powie symbolicznych, nie będzie symbolicznych, ale owiec. Łukasza. Teraz dla porównania Łukasza.
Czyli stada owiec.
Tak.
A nie trzody owiec.
A teraz dla porównania Łukasza, 12 rozdział, 32 werset. Już cytowałem, ale jeszcze raz przeczytam. Nie bój się, mała trzódko. Trzódko. No tak trochę złagodził, nie? No nie powiedział trzodo, no ale trzódko. Gdyż upodobało się waszemu ojcu dać wam królestwo. Czyli tutaj ten Chrystus, hersz bandy, miał wąskie grono uczniów przyrównane do trzódki świń.
To jest tak, jak ja bym do ciebie powiedział, zamiast ale jesteś pokorny jak owieczka, to bym powiedział, ale jesteś jak świnka.
<laughs> No tak.
No to ma inny oddźwięk.
No dobre, dobre, no. I jeszcze, o, warto przytoczyć ostatnie słowa Chrystusa na krzyżu, na palu, no jak zwał, tak zwał. No niech będzie na narzędziu zbrodni. Jakimś tam narzędziu zbrodni. Zacznę od Mateusza. 27 rozdział, 27, od 45 do 50. A od godziny 6 aż do 9 ciemność ogarnęła całą ziemię. I teraz ważne słowa. Około godziny 9, czyli trzecia po południu, Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lama sabachthani. To znaczy, Boże mój, Boże mój, czemu mnie opuściłeś? Wtedy niektórzy z tych, co tam stali, usłyszawszy to, mówili oni: woła Eliasza! I zaraz jeden z nich pobiegł, wziął gąbkę i napełnił ją octem, a włożywszy na trzcinę, dał mu pić. Lecz inni mówili: przestań, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go wybawić. Jezus zaś zawołał ponownie donośnym głosem i oddał ducha. Tylko co zawołał ponownie, nie jest to napisane. No to dobra, przyjmijmy, że ostatnie słowa były: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił.
Czemuś mnie opuścił?
A teraz dla porównania Ewangelia Łukasika, 23 rozdział, wersety 45, 46. I zaćmiło się słońce, a zasłona świątyni rozerwała się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, Twoje ręce powierzam mego ducha. Gdy to powiedział, skonał, że te słowa Ojcze, w Twoje ręce powierzam mego ducha, tych słów nie ma w Ewangelii Mateusza, no bo tam inna była wypowiedź. No więc to chyba inny Chrystus umierał, nie ten sam.
No to ciekawe, co powiedział. Czy powiedział, czemuś mnie opuścił? To co by oznaczało albo brak wiary, albo brak miłości?
Brak wiary z tego by wynikało, tak?
No ale też może ze strony tego Boga brak miłości, nie? No bo skoro go tak bardzo cenił, no to mógł go nie opuszczać.
Też. No.
A z drugiej strony wynika z tego drugiego, że co, że Łukasz co innego miał na myśli, tak?
Co innego, tak.
Ale to jak? Albo to widział, albo słyszał, albo był tam, albo nie do końca wiedział, co mówi.
No chyba ktoś naskrobał. Ktoś o pseudonimie Łukasz.
Albo ktoś nas buja.
Tak.
Ale jeszcze Ewangelia Jaśkowa, 19 rozdział od 28 do 30. Potem Jezus, widząc, że już wszystko się wykonało, aby się wypełniło pismo, oj, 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 powiedział: pragnę, pragnę. A stało tam naczynie pełne octu. Nasączono więc gąbkę octem, nałożono ją na hizop i podano mu do ust. A gdy Jezus skosztował octu, powiedział: wykonało się! I schyliwszy głowę, oddał ducha. Czyli tutaj powiedział dwa krótkie zdania. Pragnę, wykonało się.
Trzecia wersja.
Tak, trzecia wersja. Się różnią. Mateuszowa, Łukaszowa i Jaśkowa. To jest ciekawe. A powinni być zgodni ci trzej pisarze. No nie są zgodni. Nawet jeśli chodzi o ostatnie słowa Jezusa, no właśnie na krzyżu.
I w co wierzyć?
I w co wierzyć?
W co wierzyć?
No właśnie.
W którą wypowiedź?
No, żadną.
A jak żadną, no to nie jest wiarygodne.
No dokładnie.
A jak we wszystkie, no to czemu nikt nie napisał tego samego? <laughs>
Dokładnie, tak powinno być. A teraz nawiążę do tak zwanego Starego Testamentu. Ja to nazywam stare bazgroły. Czy przed Chrystusem nikt nie wstąpił do nieba? I zacznę. To będzie jedyny cytat ze starego, no z tak zwanego Starego Testamentu.
Rysiu, 23 minuty, zmierzamy do końca?
No.
Okej.
Druga Królewska, drugi rozdział od 11 do 12. Ja już może tylko tak zacytuję, że tam jest opisane, jak Eliasz wstąpił, o tu piszę, i Eliasz wstąpił wśród wichru do nieba. No wyraźnie jest napisane. A teraz, co mówi pewien Chrystus? Jaśkowa Ewangelia, trzeci rozdział, werset 13. A nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który stąpił z nieba, Syn Człowieczy, który jest w niebie. No czyżby Jezus nie wiedział, że jest taki zapis drugiej Królewskiej? Drugi rozdział, wersety 11, 12. No chyba nie wiedział, zapomniał.
To nie był taki oblatany z pism.
<laughs> Nie!
No albo jeszcze tego nie dopisali.
Tak. <laughs> No śmiechu warte. No nikt nie wstąpił, no ale Eliasz wstąpił. A i Henoch.
No właśnie.
No dwie osoby przed nim wstąpiły.
Co to jest grane? No.
No to Syn Boży kłamał.
Kłamał?
No z tego wynika, że kłamał.
Albo królewska kłamała.
Albo królewska, ojejku.
No to tak czy inaczej jakieś kłamstwa.
Dokładnie. No, zmierzamy już do zakończenia.
No dobrze, no to w takim razie, jak tak ładnie to i zwięźle, szybko, skrótowo przeanalizowaliśmy te pięć takich no, tematów właściwie związanych ze sprzecznościami, No to szczerze mówiąc, ja nie mam bardzo nic do gadania, no bo co, no dodałem to, co chciałem dodać, ale dla mnie to już jest oczywista sprawa, że jest tu coś na rzeczy, jak albo jakieś oszustwo masowe, czyli od lat i to niewiadomych czy wieków, czy dziesiątek lat, czy tysiącleci, słowa z tak zwanego Pisma Świętego nie są święte, lub też są kłamliwe. No albo ci wszyscy pisarze tej książki pod tytułem Biblia, która zawiera 66 ksiąg i to tak też bym te księgi nie wyróżniał bardzo, może bardziej pisanina albo jakieś bazgroły, to byli pod wpływem jakiegoś, nie wiem, może ziółka albo chemii, no i nie wiedzieli, co piszą, bo jeden o drugim, kurde, nie wiedział.
Bazgroły. No dokładnie.
A jak wiedział, no to co?
No tak.
To jeden z drugim mieli całkiem inne pojęcie na temat wizji, jaką opowiadają, jaką opisują, albo nie do końca ten duch natchniony ich natchnął.
No dokładnie.
<laughs> Także, no, tak czy inaczej, dla nas to już jest jakby dosyć jasne, że coś tu jest i tak mocno nie tak.
<laughs> Mocno, no. No ja omówiłem tylko część wypowiedzi Jezusa, albo przypisanych jemu, raczej przypisanych, w których są wyraźne sprzeczności, nieścisłości, a nawet kłamstwa. Tak, wyraźne kłamstwa. Dlaczego w Ewangeliach są widoczne i to bardzo wyraźne sprzeczności w wypowiedziach kogoś o imieniu Jezus? No bo Ewangelie opisują czterech mężczyzn o imieniu Jezus. Tam jeszcze dochodzi Chrystus Pawłowy. Tak, no i one opisują czterech różnych Chrystusów. Jest też link do nagrania o czterech Chrystusach. Jak ktoś tego nagrania wideo nie słuchał, to serdecznie zachęcam. No i warto podkreślić, że ci, co pisali, to nie pisali pod natchnieniem życiodawcy. Ewangelie mogły być napisane zaledwie kilkaset lat temu, a nie prawie 2000 lat temu. Bo cała ta książka, Bazgroły 66, 66 piśmideł, no to sprzeczności, kłamstwa, bzdury i herezje. No i jeszcze raz powtórzę, tak jak to już Dawid powiedział, no dzięki za wysłuchanie tego nagrania wideo. Jak się spodobało nagranie, można dać łapkę polubienia. No i mile widziane komentarze w tym, w innym temacie. No i zdrawiamy każdego z Was bardzo serdecznie. No to do usłyszenia, do następnego razu.
Dołączam się do Rysia Zdrowionek. Zdrawiamy wszystkich na naszym kanale. Jesteśmy w końcu dwóch właścicieli kanału Cała Prawda, którzy założyli go razem w tym samym momencie mieli takie same przekonanie, że będziemy przekazywać nasze myśli i to są właśnie nasze poglądy, nasze myśli, żeby się ktoś nie sugerował, że kogoś potępiamy za inne poglądy, czy też inne informacje na ten temat. Ale jak to się mówi, rozkminiamy książkę pod tytułem Biblia nie od dziś, więc mamy na ten temat do powiedzenia i nie sugerujemy nikomu, co ma myśleć. To są nasze myśli, nasze poglądy. Jeśli ktoś się z nami zgadza, to bardzo ładnie, jeśli nie, to też wszystko nam jedno. Zdrawiamy jeszcze raz i wszystkiego dobrego.
Na razie.
Do następnego.